Panie burmistrzu, w związku z różnymi informacjami, które do nas docierają, a także przygotowaniami naszego państwa do tego, żeby funkcjonowała odpowiednio obrona cywilna, ochrona ludzkości, to również pewne obowiązki w tym zakresie spoczywają na lokalnych samorządach i myślę, że z perspektywy nas, obywateli, to mogą być bardzo istotne informacje, ponieważ samorząd jest najbliżej mieszkańców takiego codziennego funkcjonowania. Proszę powiedzieć, w jaki sposób Rawa Mazowiecka, samorząd Rawy Mazowieckiej bierze udział w takich przygotowaniach i w takich zabezpieczeniach ludności na różnego rodzaju niebezpieczeństwa.
Tak, każdy samorząd ma swoją rolę, tak samo samorząd gminny, tutaj na czele tego samorządu burmistrz, wójt czy prezydent, jeśli chodzi o miasta prezydenckie, samorządy wojewódzkie, w to się, są włączane również i samorząd powiatowy. I każdy z samorządów ma swoją rolę do spełnienia w takiej sytuacji. Tutaj no, dobrze, że została uchwalona ustawa o, o ochronie ludności i obronie cywilnej i do tego powinni się, powinniśmy się przygotowywać. Nie tylko na wypadek potencjalnego zagrożenia militarnego, ale również mamy coraz bardziej takie niepewne czasy klimatycznie. Mamy nawalne deszcze, podtopienia, wichury, burze, więc w wielu przypadkach może się okazać, że trzeba pomóc jakiejś części mieszkańcom, w naszym przypadku Rawy, i przygotować się na tego typu działania. W tym kierunku zmierzają również władze centralne, przekazując samorządom środki finansowe. Te środki finansowe to jest po raz pierwszy w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Trochę późno wpłynęły do samorządu. Samorządy chyba nie zdążą wydać wszystkich środków, ale to nie chodzi o to, żeby wydać te środki, ale żeby zakupić urządzenia, przedmioty, jakieś elementy, które w sytuacji zagrożenia będą, będą przydatne. I no, każdy samorząd podejmuje swoje decyzje. Ja podjąłem taką decyzję, że za te środki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przygotujemy w każdym obiekcie szkolnym, przedszkolnym, w M D K-u, przygotujemy, zmodernizujemy instalację elektryczną tak, żeby można było podpiąć agregat zewnętrzny. Do tego kupujemy trzy agregaty zewnętrzne. Chcieliśmy zakupić beczki do przewozu wody. Niestety tego się nie uda zrobić w tym roku, bo, bo zamówienia się wyczerpały. Chcieliśmy również zakupić stację uzdatniania wody. To też zostawiamy na przyszłość. Ale do budżetu miasta na przyszły rok wpisujemy projektowanie schronienia. Takiego obiektu schronienia. Podwójny obiekt będzie dwufunkcyjny. Na czas pokoju on będzie służył do garażowania pojazdów, natomiast w sytuacji zagrożenia potencjalnie będzie wykorzystany do, do ochrony ludności. I takie działania powinny być wykonywane przez samorządy, żeby sukcesywnie takie obiekty powstawały. Bez względu na to, czy one się przydadzą. Oby się nie przydały, ale jeśli w czasie pokoju one będą pełniły inną funkcję, a w sytuacji zagrożenia można je szybko przekształcić w obiekt ochrony, to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że przede wszystkim jako włodarz miasta, czy w ogóle samorządowcy, czy osoby pełniące jakąś funkcję publiczną, no nie powinniśmy wzbudzać paniki. Powinniśmy uspokajać, a jednocześnie działać. Nie powinniśmy kupować plecaków ucieczkowych i przekazywać młodzieży i, i wzbudzać w nich strach, tylko powinniśmy uczyć, jak się mają zachować w sytuacji zagrożenia. To jest, to jest naj, najważniejsze.
No właśnie, bo tak naprawdę czy samorząd Rawy Mazowieckiej ma jakąś wiedzę, jaką wiedzę właśnie mają mieszkańcy, jak się chronić, bo mieliśmy we wrześniu, kiedy przestrzeń polską powietrzną przekroczyły drony i w wielu miastach rozległy się syreny alarmowe, a mieszkańcy nie wiedzieli nawet, jak na nie zareagować. I pytanie, czy samorząd Rawy Mazowieckiej ma wiedzę, czy gdyby odpukać takie syreny zawyły w Rawie Mazowieckiej, to czy mieszkańcy naszego miasta wiedzieliby, co mają zrobić, jak zareagować?
Tak, samorząd ma taką wiedzę i mieszkańcy też będą mieli taką wiedzę, bo w ramach tych środków finansowych, o których wspomniałem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to będzie również finansowany cykl szkoleń. Ja już jako, jako burmistrz miasta, starostowie, również prezydenci zostaliśmy przeszkoleni w tym zakresie. Potem Kolejny cykl szkoleń będzie skierowany do, do służb, do kierowników jednostek, a sukcesywnie takie informacje będą przekazywane wszystkim mieszkańcom, żebyśmy wiedzieli, jak reagować, jak się zachowywać w sytuacji, w sytuacji zagrożenia.
Wspomniał Pan też o obiekcie, który mógłby służyć w czasie pokoju za garaż, a w czasie ewentualnego zagrożenia militarnego jako schron. Czy ten obiekt powstanie już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czy to większa inwestycja na dłużej?
No, trudno jest mi w tej chwili jednoznacznie powiedzieć, jaki to będzie termin. Chciałbym to zrobić jak najszybciej, bo w zamyśle mam również inne lokalizacje na terenie miasta i, i chciałbym, żeby takie obiekty popowstawały na, na osiedlach miejskich. Tu zaczynamy, jak to mówią, pierwsze koty za płoty, więc rozpocząłem rozmowę z projektantem. Projektant się do tego przymierza, zaproponuje jakieś rozwiązanie, które będzie spełniało nasze oczekiwanie. I tak jak wspomniałem, na razie zabezpieczyłem środki finansowe na dokumentację projektową. W przyszłości mówi się, że będą środki finansowe z, z budżetu państwa na realizację tego typu obiektów i chciałbym to skutecznie, chciałbym skutecznie pozyskiwać takie środki i budować takie obiekty, żeby one, tak jak wspomniałem, żeby były wykorzystywane przez mieszkańców w czasie pokoju, a w sytuacji zagrożenia, żeby można było szybko je przekonfigurować i pełniły, pełniły funkcje ochronne.
A dzisiaj na terenie miasta Rawa Mazowiecka znajdują się jakieś takie miejsca, gdzie gdyby doszło do ewentualnego zagrożenia, mieszkańcy mogliby się chować, czy tylko pozostają piwnice ewentualnie?
No niestety tutaj z przykrością muszę stwierdzić, że jednak ten okres od zimnej wojny do obecnych czasów przespaliśmy jako społeczeństwo. Żyliśmy w poczucie, w poczuciu takiego, w przekonaniu, że zawsze będzie pokój, że nikt nigdy nas nie zaatakuje, że będzie sielanka. Dziś niestety musimy się zmierzyć z decyzjami, które sprawią, że to poczucie bezpieczeństwa będzie większe, ale w, poten- w sytuacji potencjalnego zagrożenia.